W kolejnym odcinku, piątym już odcinku z oczywiście naszej serii. Który łączyłem dzielą, ale to nie to seria. Seria oczywiście, Series Makers. I co? I co? I co? I lecimy dalej. Piąty, kontynuujemy naszą przygodę. Netflix, powrót Kapitan Bomby jest nawet niezły. Mission, to nie możemy commission zrobić. A po prostu robimy nowy film. A możemy technologię jakąś nową zrobić. Nie wiem, technologii kit. Aha, taki silnik swój. Zróbmy swój silnik, nazwijmy to RB1. Będziemy jakoś. Niech będzie. Quality. Nie no, w sumie te zerówki nie mają sensu. Stereo sound. Quality niech będzie linear chip. Dobra, zróbmy to. 110, niech oni to robią, tego RB1. W międzyczasie powrót kapitana trochę mi nabije tych punktów, oczywiście. Dobra. No i dobra, no i udało, zrobiliście. Dobra, super. A teraz robimy nową serię. O, i mamy target w ogóle. Okej. Dobra, zróbmy może temat. Narkotyki na farmie. 12+. Netflixie niech będzie. Zaczynamy teraz na Netflixie. Dyrektorem oczywiście będę ja. Technologia RB1. Projekt mimo wszystko średni. Narkotyki na farmie. Maryśka kukurydzy. Dobra. Nie wiem czy dobra, 18+ zróbmy. Dobra. Zainwestujemy także w marketing. Telewizji nawet niech będzie.
Niech to się sprzedaje dobrze. Akcja bardzo ważna. Humor pewnie nie bardzo. Złożoność. Nie wiem, gdzieś tyle. Dobra, jest fame. A powrót kapitana mi cały czas nawet jeszcze w miarę nabija. Tak, możecie mieć na jakiś krótki wywiad. No i tak, cheap charakter. Zróbmy... Dobra, dajmy Alexa, że nam bezpiecznie, bo nie chcę aż tak ryzykować w topy z pieniędzmi. Więc niech Alex pociśnie. Dobra, sporo punkcików nawet. Jesteśmy podekscytowani. No dobra, jest fame. Spory fame nawet. Research też spory. Dużo trochę błędów. Oczywiście wszystko inwestujemy na maksa. Macie boost. I teraz tak, Jimmy. Ja jako dyrektor, kamera, cameraman i sound designer. Ciśniecie. Dobra, zajebiście. <clears throat> Dobra, nie jesteście nawet zmęczeni. Świetnie. Oj, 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 no i wykrakałem chyba. Wakacje ci się przydadzą. James, tobie też by się przydały. Kuźwa. Idziesz też na wakacje. Też idziesz na wakacje. Dobra, kończymy projekt. Nowe researche są możliwe. Nowe technologie plus 100%, ale <laughs> to nie jest chyba awesome combination. 15 punktów mogę dodać. Odwaga. Wszystko odwaga. Oj, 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 czwóreczka. Oj, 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 oj. Uuu. Ulala.
Oj, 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 1000 zaledwie. Oj, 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 no, bad combination, ajajaj, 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 ajajaj. Najgorzej. No nie, no najgorzej, Boże. Dobra, zróbmy research jakiś. Pff, tematy nowe. Sport. Research, temat. Taniec. Albo nie, smoki. Internet za darmo, no dobra. Macie tam research, research. Fantasy, o. Research, research. Nie wiem, samoloty. Niech będzie, dobra. Nowe tematy pociśnienia cię, dragony. Dobra, research. Zwierzęta. Bo jeszcze to są w ogóle wszystkie. Research, research. Western. Research. Tam były wampiry, widziałem. Niech będą. Research, research. Duchy. <laughs> Będziemy kurwa robić horrory. No, oj, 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 oj. No, Maryśka w kukurydzy zdecydowanie nie siadła. Tragedia. Dobra, robimy, bierzemy commissions jakieś po prostu. Teraz tak, temat dowolny, tylko że szósteczka minimum. No nie, no piąteczka, piąteczkę weźmiemy. Piąteczkę weźmiemy. Aha, to ma być miłość. Miłość, dobra, miłość na farmie jakby. Bo tak, miłość w kosmosie, nie wiadomo, miłość w przyszłości, nie wiadomo, miłość w średniowieczu. Średniawka, miłość w mieście. Ej, miłość w mieście w sumie brzmi spoko. Love City. Dyrektorem oczywiście będę ja. Technologia RB1. Miłość w LA, nazwijmy to, dobra. 12 plus. Musimy celować target, musimy. No nie no, City Love, no to musi to być, no to jest, pasuje to nawet, nie?
There it is, miłość LA. Target group, no dobra. Dobra, róbcie, róbcie, róbcie. Marketing zainwestujemy jeszcze w radio. To Maryśka to jest tragedia po prostu. No możecie narysować, spoko, rysujcie sobie. 900 plus 900, spoko. No tak, humor ważny, to w ogóle nie jest ważne. Complexity zostawimy wyjątkowo. Dobra. No tragedia w skrócie. 250 tysięcy mi zostało. Mhm. Dobra, sporo punktów nawet natrzaskaliście. Dobra, Alexa weźmiemy po raz kolejny. Dobra, róbcie to. Dawajcie, dawajcie, nie zatrzymujcie się. <clears throat> Dobra, no i teraz tak. Dyrektor, kamera, designer, sound designer. Zobaczymy. Szkolenia by wam się przydały. Teraz weźcie was troszkę jakieś szkolenia. Nie wiem, czy nie będziecie zmęczeni. Dobra. Naprawiacie błędy, bardzo dużo punktów narobiliście. Świetnie, to mnie bardzo cieszy. Dobra, idziesz na wakacje. Dobra, idziesz, ty też na wakacje. Też na wakacje. Podobno zajebista kombinacja. Dobra, dajemy broadcast, popularność, trening. Czwarty poziom, trenujemy siebie. Ósemeczka, no pięknie, siadło to dobrze. Czemu, Sebastian, nie dałeś mi laurki? Dobra, siadło. Miłość w LA. Pięknie. Pięknie, dawać pieniążki. <clears throat> I tutaj proszę o promocję.
Co? Tak mało? Tylko 6000? Dobra, nie wiem. Wojna. Temat. Więzienie. Miłość w LA. Dawaj. <clears throat> No, myślałem, że będzie lepiej, tak szczerze. No nie jest dobra, no teraz się trochę lepiej, no. Ale humor important, akcja jest mniej ważna. Dobra. Możemy zatrudnić już nowego pracownika. W radiu poszukamy. Przydałby mi się nowy sound designer. Nigel Tempster. 89. No, ten Nigel jest kozakiem. Dobra. No, mamy kozaka już teraz. Dobra, Technology Kit. Nie no, to już nie ma sensu, żebym to robił nowe coś. Nowy silnik, commissions to nie mogę robić. Dobrą serię zrobili. Oj nie, może nie aż tak drogo. Nie, nie, Netflixa. Idziemy. Temat pójdziemy może wojna. Historyczne, no why not? 18+. Wojna w Wietnamie, niech będzie. W ogóle jak tam długość odcinka? Jeszcze zdążymy zrobić, dobra. Dyrektorem oczywiście będę, no ja. Technologia RB1, projekt średni. Zaczynamy produkcję. Dobra, no lecimy.
Norma ma 90. Coś z oddźwięków. Tylko 59 masz? Dobra, akcja jest ważna, humor w ogóle. Staff, poczekajcie, bo ja mam tak. Cameraman 90, sound designer 60 ma James, a ty masz 90, no nie no, jesteś lepszy, Nigel. Jim jest designerem, też masz 90, dobra. Marketing. Zainwestujemy nawet w małą kampanię. Stać nas, bo to miłość w LA serio siadła. No, miłość w LA siadło. No, Alex, zdecydowanie. Dobra. Dobra. Teraz tak, Nigel, że jest sound designerem, to będzie tutaj Jim, designer, Max, Norma, James. A, już od razu dwóch. Okay. Niech będzie. Dobra. Znaczy, co z tego wyjdzie? Sprawdźcie błędy. Mam dwóch czarnych w ogóle, <laughs> jednego rudego, jedną kobietę. I to jest tak czarną, jest ciekawie. Dobra, dużo mnie teraz staff kosztuje. Tak zauważyłem. No to tutaj fanów mi głównie przybyło, to już są groszowe sprawy, nie? Dobra, wydajemy.
Nowy temat, Awesome Combination. Płotka punkty, świetnie. Alex dostał. Dobra, James cię nie potrzebuje, Nigel. Nie to. Trening. Piąteczka tylko? Ojojoj. No, to nie bardzo. Dobra, Jim, damy ci wyższy poziom. Ojojoj, ojojoj, oj, tylko tyle. Wakacje. Dobra, pokaż mi, zrób ten report z tej serii. Zrobię research nowego tematu. Piramidy. Niech będzie. Dobra. Perfect kombinacja. No akcja jest ważna, no tak, no dlaczego to nie siadło? Damy jej wakacje jeszcze chwilę. Powrót. Niech robią. Żadnych pieniędzy. No dobra, protagonist. Może zrobimy jakiegoś nowego. Już kurczę, trochę mi się nie chce. Dobra, nieważne. Zrobimy commissions. Horror. Horror, no łatwe. Horror to jest łatwizna, dobra. Horror, zrobimy, kurwa, na luzie. Akceptujemy kontrakt. Horror na farmie, świetnie. Horror w kosmosie nie bardzo, horror w przyszłości nie wiadomo, horror w średniowieczu nie wiadomo, horror historyczny nie wiadomo, horror w mieście nie wiadomo. Farma, dobra, lecimy. Stary dziadek. Po prostu. I nazwijmy tego, że to po prostu zakończenie odcinka. Teraz w tym momencie kończymy odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę, trzymajcie się, na razie, pa, cześć.